Football Manager dwa tysiące dwadzieścia cztery i kariera łowca pucharów. Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Mamy koniec października roku dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Tottenham, popularne koguty w Anglii są na fali wznoszącej. W Europie natomiast, no, czeka nas chyba walka o to, aby znaleźć się w playoffach fazy ligowej Champions League. Ale to za momencik, bowiem na początku mamy Liverpool. Dzisiaj godzina dwunasta trzydzieści i to jest, zdaje się, ósma kolejka, nawet dziewiąta Premier League. Do tej pory, słuchajcie, po meczu z Celticiem wygraliśmy mecz wyjazdowy z Aston Villą cztery dwa, gdzie Francesco Pio Esposito notuje hat-tricka. No i tutaj w ogóle końcówka tego meczu nieprawdopodobna. No i wygrana z Brighton na wyjeździe, Puchar Ligi, czwarta runda. Tutaj gramy rezerwami, Brighton zresztą też. No i Cohen Hendricks zdobywa dwa gole dla naszego zespołu. No, jak mówię, w Anglii ta sytuacja wygląda dobrze. Nie przegrywamy meczów, przegrywamy mecze w Lidze Mistrzów. Przegraliśmy spotkanie z Paris Saint-Germain i przegraliśmy spotkanie wyjazdowe z Celticiem, a teraz mamy u siebie Real Madryt, ale to po meczu z Liverpoolem. Teraz skupiamy się na ekipie z Anfield, chociaż gramy u siebie. No więc tak, Liverpool e, piekielnie mocny. No wielu zawodników, którzy są w tym zespole, byłoby u nas gwiazdami, jak na przykład Stuart Davis, jak na przykład Ivan Ferguson, jak na przykład Ignacio Valero. Zakładam, że ci piłkarze dzisiaj zagrają, jak Lautaro Gonzalez, czy chociażby ich tutaj obrońca środkowy Antonio Silva. Mają piekielnie mocną drużynę. Pamiętajmy o tym, że Tottenham jest typowany na miejsce piąte. Na razie jesteśmy powyżej tego, czyli na miejscu trzecim, a to jest sukces. Pamiętajmy też, że my nie mamy najsilniejszej drużyny w Premier League. Jak sobie zobaczymy nasze e, atrybuty techniczne, no to tutaj wiele z nich niestety jest e, poniżej średniej. Mentalnie też w wielu miejscach nie dowozimy, fizycznie to jest średnia ligowa. Słuchajcie, Tottenham jest średnim zespołem, jeżeli chodzi o atrybuty fizyczne na tle całej ligi. Chyba najmocniejszą formacją, jaką mamy, jest pomoc. Tak, dokładnie. No, w wielu aspektach jesteśmy najlepsi w lidze, ale też jest kilka, w których jesteśmy słabsi. Nasza obrona jest dobra, solidna, ale też zobaczcie, jak to wygląda. Także my mamy, w mojej opinii, ekipę tak na szóstą pozycję. Mniej więcej. Jesteśmy na miejscu trzecim. Jest dobrze. No ale zobaczymy, co będzie dzisiaj. Zobaczymy, jak będzie wyglądało to spotkanie właśnie z ekipą Liverpoolu. Tak sobie myślę, że rozpoczniemy na mentalności pozytywnej, ale potem będziemy to pewnie zmieniać. Tutaj fajnie w meczu z Aston Villą spisała mi się opcja, tego na razie jeszcze nie będę próbował mocniej, chociaż może później, łącznika defensywy.
Fajnie tu wyglądał nasz zawodnik i myślę, że jest to kolejny element, który trzeba pamiętać. No dobrze, więc standardowo najmocniejszy niemalże skład, czyli Schulz, Karamoko, Leny Yoro i oczywiście Roman Alves. Dalej prawa strona Locadia. Tu powinienem mieć zawsze ten skład wybrany, żeby was nie męczyć, ale co tam, jak oglądacie, to oglądajcie. W środku Bent, Diego i oczywiście Florian Wirtz oraz Francesco Pio Esposito, który już ma dziewięć bramek w tym sezonie zdobytych, a jak mówię, no cel dla niego to jest pobić może rekord z poprzedniego sezonu, kiedy on tych bramek zdobył dwadzieścia siedem, miał czterdzieści dwa, no ale to była oczywiście słabsza liga. Zobaczymy, zobaczymy jak to na koniec będzie się prezentowało. Ok, wybierzmy kilku graczy rezerwowych i myślę, że możemy spokojnie rozpoczynać to spotkanie. W kolejny mecz, który Jan Koci zagrał, to oczywiście mecz Pucharu Ligi, także ten chłopak łapie nam tutaj doświadczenie. Fajny mecz, Jorela Hato też ostatnio dwie asysty. No dobrze wyglądają ci rezerwowi, jeżeli trzeba, trzeba grać w piłkę. A tutaj mieliśmy małą niespodziankę kolejną, bo to, że Manchester przegrał z Liverpoolem, to już, to już pal licho i że są na miejscu ósmym, to już jest ich problem. Natomiast była niespodzianka w postaci Manchester City Sheffield u siebie jeden do jednego. Więc gdzieś tam te drużyny czasami nie dowożą, gdzieś tam te drużyny z top sześć mają swoje problemy, co nam oczywiście ułatwia. Liverpool w poprzednim sezonie był słaby, City, United, no zobaczymy jak Chelsea i Arsenal w tym roku. Panowie, e, trzeba wygrać, jedziemy dalej, a na pewno nie wolno nam tego meczu przegrać. Jak mówiłem, Liverpool lepszy, ale my mamy swoje ustawienie, my mamy swoją taktykę, my mamy swoich kibiców i swoją wiarę. Vinicius Junior w Liverpoolu, o tym wam już mówiłem. Na czerwono oczywiście The Reds, nie może być inaczej. Tottenham na biało, Tottenham w totalnie białych strojach, co chyba w tym momencie nie jest dozwolone w rzeczywistości. Jakieś tam były problemy, ale teraz Locadia. Diego podał tą piłkę do naszego zawodnika. Diego zwykle strzela, a tutaj zupełnie inaczej ten stały fragment gry rozegrany. Ale wracając do strojów Tottenhamu, coś tam mi się przewinęło w wiadomościach. Bramka! Francesco Pio Esposito jeden zero prowadzi Tottenham z Liverpoolem. Wielkie, wielkie brawa dla naszego napastnika. Po rzucie rożnym te stałe fragmenty gry, to już mówiłem wiele razy, są naszym naprawdę bardzo mocnym tutaj elementem. Są to rzeczy, które wykorzystujemy, są to rzeczy, które, których rywale się boją, tak? Leny Yoro, Esposito na długim słupku, no oni to potrafią. Od razu gratulacje przyszły za tą bramkę od, od tutaj moich znajomych ze świata piłki nożnej. No Klopp napisał, Klopp napisał, kurczę, kiedyś prowadziłem ten Liverpool, to był lepszy, a teraz dziady. No ale czasem i tak bywa. Mamy jeden zero. Dobrze się to rozpoczyna. Rozpoczyna się to dokładnie tak, jak rozpoczęło się przy okazji meczu z Manchesterem United.
który pokonaliśmy na własnym stadionie aż pięć do jednego. I to nie był wybitny mecz, znaczy dla kibica, tam nie było zbyt wielu sytuacji, natomiast wszystkie były wykorzystywane. Diego! Jakim cudem on tego nie strzelił? Costa wybronił. Tu powinno być już dwa do zera. Na razie jest dobrze, bo Liverpool nie ma sytuacji, bo Liverpool nie potrafi tutaj nic w tym momencie zrobić. Kolejna wrzutka. Mamy Diego pod polem karnym. Oczywiście przydałaby się druga bramka, bo nie wątpię, że Liverpool będzie miał swoje sytuacje. Nie wątpię, że mając takich napastników jak Ferguson, będą tutaj groźni, jak Gonzalez, jak Valeiro. No, będziemy mieli na pewno z tym problemy, ale musimy się bronić, musimy być uważni, skoncentrowani, tak jak teraz Bent, który czysto wybija tą piłkę wślizgiem i mamy zakończoną akcję zespołu z Anfield. Chociaż nie, bo Bajcetic, kolejny fantastyczny piłkarz, wielki wonderkid. No, tutaj wiadoma sprawa, nie będzie łatwo, ale Diego, ruszamy z kontrą, mamy czterech na trzech, Esposito, Esposito idzie w dribbling, on nie umie, on nie, nie ma szybkości, i chociaż jest silny i odebrać piłkę potrafi, to lepiej, żeby nie dryblował. Esposito do Teixeiry. Teixeira już tam się rozgląda, no chciał uruchomić Benta, Petito tą akcję przerwał, już mamy Davisa, wracamy szybko za Fergusonem, Ferguson! No tam Schulz wyszedł, dwóch obrońców i zatrzymaliśmy tego Fergusona, niezwykle groźnego zawodnika. jeden zero prowadzi Tottenham, bardzo ważny mecz, bardzo ważny mecz w kontekście układu tabeli właśnie w top sześć, no bo przecież wiadomo, no te wszystkie mecze, które gramy z top sześć i które ewentualnie punktujemy lub też nie, no potem będą miały duże, duże znaczenie. Esposito, Esposito, Bajcetic go zatrzymuje, mamy Benta pod polem karnym, Bent szykuje się do uderzenia, jest prawa noga, no i tam niewiele zabrakło, żeby zdobyć bramkę. Wielkie, wielkie brawa dla Benta. Yy, bardzo, bardzo odważny gracz, nie mający absolutnie żadnych skrupułów, jeżeli chodzi o rywali, nie mający absolutnie żadnych, yy, nie wiem, żadnego respektu do rywala. Przecież on ma dopiero dziewiętnaście czy dwadzieścia lat, więc no tutaj zawodnik naprawdę, naprawdę yy, konkretny. Panowie, jedziemy do przodu, chociaż Liverpool przy piłce. Ja mówię, wydaje mi się, że Liverpool zdobędzie bramkę. No mając takich zawodników jest aż niemożliwe, żeby gola nie strzelić. Natomiast dlatego my musimy zdobyć drugą. Tak by było najlepiej. Bajcetic, Bajcetic będzie chyba dośrodkowywał, tak jest, zamyka to Vinicius, ale jest Locadia do Benta. No Bent chyba tak trochę panicznie tą piłkę wybił niepotrzebnie, bo można było z tego zacząć kontrę. Tu czeka Wirtz, tam czeka Esposito. Wiadomo, że Esposito nie jest idealny do kontry, bo to nie jest szybki zawodnik, Wirtz też nie. My raczej tą piłkę lubimy rozgrywać, no ale to trzeba było pograć. Trzeba było pograć i się przygotować do tego rozegrania. Niestety nie udało się tego zrobić. Tottenham, Liverpool cały czas jeden zero, ale coraz mocniej naciskają gracze z Liverpoolu. Coraz mocniej ekipa z Anfield tutaj się pokazuje i coraz częściej gości pod naszym polem karnym, więc no trzeba uważać. Locadia, znakomity odbiór, ale znowu to wybicie Nie było zbyt e, dobre, nie było zbyt e, klarowne, nie było takie dokładne, żeby z tego cokolwiek rozpocząć, więc musimy znowu się bronić. Jose Marsa, mamy tutaj Viniciusa, jest zagranie do Marsy, e, zobaczmy, jest Gonzales również też, Bajcetic, nie ma pressingu dobrego, więc tej piłki nie odbierzemy. Valeiro, Valeiro już się szykuje do dośrodkowania i jest w ostatniej chwili Alves, który przyblokował napastnika Liverpoolu i znowu musimy wybijać, znowu musimy tu się mierzyć z tymi piłkarzami. Vinicius, Vinicius, zobaczmy, Valeiro, będzie znowu ta piłka strzelana w szesnastkę, nie? Jednak pod Bajcetic, Gonzales i Teixeira. No i teraz Bent, i teraz ruszamy z kontrą, czy tutaj to się uda? Bent nie może zbyt długo holować piłki, bo to będzie katastrofa. Bent, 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 ale ruszył, ruszył tam jako skrzydłowy, Bent i już jest prawie w polu karnym Bent. Ja sobie tu zmienię tego naszego Teixeirę, który tak, zagra jako taki łącznik defensywy, czyli zawodnik, który ma tę akcję wyprowadzać, ale, ale lepiej by było, gdyby on mocniej bronił. trzydziesta szósta minuta, jest rzut rożny, może z tego coś będzie. Wirtz będzie dośrodkowywał na długi słupek, oczywiście, że tak. Mamy Teixeirę, mamy Diego, zamieszanie w polu karnym Liverpoolu, ale niestety bez sytuacji bramkowej dla zawodników Tottenhamu, więc wciąż mamy jeden do zera. Teraz Tottenham jest przez chwilę liderem, ale to się może zmienić, bo po pierwsze Chelsea może wygrać, po drugie Tottenham zaraz może stracić bramkę. Valeiro. Pamiętajmy też o tej różnicy bramek, która jest bardzo istotna, tak? W lidze angielskiej. Różnica bramek, no na razie lepszą ma Chelsea, lepszą ma Liverpool, gorszą ma Arsenal. Arsenal w tym roku nie jest tak mocny, przynajmniej na początku, jak, ale to się może też za chwilę zmienić. Tu też mogą za chwilę przyjść wysokie, wysokie wygrane. Do przerwy prowadzimy jeden zero po stałym fragmencie gry i też mamy tych sytuacji no więcej, więcej zdecydowanie, oby tak. Oby tak to wyglądało też w drugiej połowie tego meczu, bo mamy, bo mamy, słuchajcie, full, full dzisiaj kibiców na stadionie w Londynie. Zaczynamy drugą połowę tego spotkania. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Florian Wirtz, Florian Wirtz, wycofana piłka do Joro, mamy Alvesa, Diego, zobaczmy co zrobi Diego, zagrał piłkę do Teixeiry, Teixeira do Diego, Diego teraz zagrywa do Wirtza, Wirtz do Esposito, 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 no mówię, tam brakuje tej szybkości, to nie jest zawodnik do szybkiego grania, to jest zawodnik, który ustawiony w polu karnym te strzały po prostu wykorzystuje, czy głową przy stałych fragmentach, czy dobija te piłki, po prostu typowa dziewiątka. No a tutaj musiał się mierzyć z szybkimi obrońcami Liverpoolu i to nie jest zupełnie jego, jego świat. No ale czas mija, czas mija, na razie, oj, Lokadia, kontuzja.
Potencjalny uraz goleni. Ciekawe. Wejdzie oczywiście Durchist na boisko. Nie jest to strata, to znaczy ci dwaj zawodnicy są wybitni. Obydwaj na prawym wahadle robią cuda, więc nie mam poczucia, że tutaj coś tracimy. No tracimy piłkę i traci ją Durchist, ok? No więc tutaj niedobrze, trzeba wracać, trzeba Karamoko tutaj musi, ależ ta przebitka przegrana. Vinicius, nie lubię tego piłkarza strasznie w rzeczywistości. Za tą jego taką nonszalancję w grze, za wieczne płakanie, turlanie się, to taki kuzyn Neymara trochę, Ferguson. No i mamy, mamy rzut wolny, oczywiście piłka w siatce, no ale tam był spalony, więc nie było interwencji. No i do pięćdziesiątej, przynajmniej tej siódmej minuty prowadzimy jeden jeden do zera, mając tą przewagę w liczbie strzałów na razie, ale to tutaj jest Liverpool, który posiada kapitalnych zawodników w swoim składzie. Jose Marsa do Lopeza. Lopez będzie rozgrywał. Ferguson, nie, zablokowany. Bardzo szybko nasi zawodnicy potrafią dobiec do Fergusona, przyblokować tego zawodnika, tak, robimy tą swoją pracę, więc to wygląda nieźle. Natomiast no, zobaczymy, jak to będzie wyglądało jeszcze, jeszcze dalej. Zaraz jakieś zmiany. Na pewno przydaliby się jacyś szybcy tutaj napastnicy, więc może e, zrobimy sobie taki manewr, że za Esposito wejdzie bardzo szybki Bakero na boisko, plus tutaj jeszcze damy sobie chyba Sandovala, czyli jeszcze szybkiego piłkarza za Diego, a tutaj Wirtz zostanie ofensywnym pomocnikiem, więc Esposito zrobił swoje, zdobył bramkę, ale mam takie poczucie, że wiele z tych akcji, które w tym momencie widzimy u nas, potrzebują po prostu nasi piłkarze tej szybkości z przodu, tak? Tego minięcia, dryblingu, takiej niekonwencjonalnej gry. No Esposito jest zawodnikiem, nie jest zawodnikiem aż tak kompletnym, żeby to robić. On potrafi, jak mówię, powalczyć w powietrzu, siłowo, przepchnąć się, ale już z tą szybkością aż tak dobrze u niego nie jest i z tym takim Z tym takim błyskiem, z takim dryblingiem, wiecie o co chodzi. Alves, dobre podanie do Bakero, właśnie ta szybkość teraz się odpaliła u Bakero. Bakero, Bakero z lewej strony, do Udogi, mamy Teixeirę, jeszcze raz Bakero, dośrodkowanie, Durchist, ale głową to Kosty tak nie pokonasz, kolego z dziesiątego metra, nie ma absolutnie na to żadnych, żadnych szans. sześćdziesiąta ósma minuta, cały czas wynik jeden do zera dla Kogutów. Cały czas Tottenham prowadzi. Mamy dwadzieścia tylko minut do końca tego meczu. No i tutaj przydałaby się może kolejna zmiana, chociaż trzy już wykorzystane. Co my byśmy tu mogli zrobić? Może, może ten kurczę Pietro Perini za Benta by wszedł. Może tutaj dałby troszkę Bentowi odpocząć. Ja myślę, że to nie jest jakiś problem, żeby weszedł ten zawodnik. Wszedł ten zawodnik, a nie weszedł ten zawodnik, oczywista sprawa. No i dobra, na razie zostajemy z tym, co mamy. Większej chyba ilości zmian robić nie będziemy, chyba że w ostatnich sekundach meczu, czy chyba że będziemy prowadzili dwa do zera. Schulz do Joro, Boże, jaki tam jest pressing, ale <laughs> co to jest w ogóle za pressing Liverpoolu? Jaki kurwa zły on był, jaki fatalny! Kto tak ustawia się do pressingu? Na miłość boską, przecież za karę oni powinni teraz dostać gola.
Mają szczęście, bo go nie dostają, ale to jak my spod tego pressingu łatwo wychodzimy, jakie to było nieudolne, jak Legia Warszawa, dwa zero Wirtz, dwa zero Tottenham prowadzi z Liverpoolem, coś niesamowitego, mamy to, mamy to, słuchajcie, mamy to w tym momencie, ależ piękna sprawa, to nas znakomicie ustawi przed kolejnymi meczami w Premier League. Oj, panie i panowie, co my tutaj mamy? A już w kolejnym odcinku czeka nas Real Madryt, to też będzie wybitne spotkanie. No wow, gramy do, dosłownie tak jak z Manchesterem United, który pokonaliśmy pięć do jednego. To samo jest teraz z Liverpoolem. Oczywiście wynik nie jest tak wysoki, ale jest piekielnie dobry. Alexander Arnold Trent, uważajmy, bo tu wiadomo, że jedna bramka spowodowałaby, że Liverpool dostałby wiatru w żagle, nabrałby tej ochoty, żeby jeszcze tutaj zdobywać kolejne gole. osiemdziesiąt pięć minut tego spotkania za nami. Jeszcze będziemy chyba tu mieli sytuację. Durchis, Pierini. Kocham tego zawodnika. Ten Pierini jest fantastycznym piłkarzem, mogącym grać naprawdę na wielu pozycjach w środku pomocy i, i w wielu jakby rolach występować. Pierini, dobrze, tam przebitkę przegrał, ale utrudnił Szoboszlajowi rozegranie. Pierini, uderz to chłopaku, bo ty umiesz, do Sandovala, jak on to zagrał? Szkoda, że nie ma gola, bo Sandoval tutaj tego nie wykorzystał, ale miałby Pierini kapitalną asystę. To jest to, o czym mówię w przypadku tego piłkarza. On jest znakomitym, on będzie dopiero znakomitym piłkarzem, bo to dopiero początek tego jego rozwoju. A różnica między jego obecnymi umiejętnościami a jego potencjałem jest piekielnie duża. Patrzcie, on ma dopiero dwie i pół gwiazdki na pięć. To jest dopiero połowa tego, co on może tutaj zrobić. No, zobaczymy, będziemy obserwować. Wiadoma sprawa, trzeba to... Yy, trzeba to, trzeba to ciągnąć. Yy, uwaga, Vinicius Junior, no mija tutaj mimo tego już swojego podeszłego jak na piłkarza wieku dośrodkowanie Gonzales, ale wybija Destiny Udogie. Mamy tu jeszcze Majora, ale strzał zablokowany. Uważajmy, pilnujmy, bo tutaj jeszcze sporo czasu pozostało, a wiadomo, że już jesteśmy zmęczeni. Wiadomo, że Liverpool tu może strzelić, Gonzales gol. Niestety jeden dwa. Niestety jeden dwa z punktu widzenia Liverpoolu. No i mamy teraz olbrzymi, e, olbrzymi problem. Mamy teraz olbrzymi problem. Zagramy sobie oczywiście na czas w tym momencie, już mocno. No i pewnie podejmiemy jakieś decyzje o zmianach. Dobry mecz gramy, naprawdę. dziewięć minut! Czyś ty, kurwa, człowieku, oszalał? No nie! dziewięć minut? dziewięć minut doliczasz do meczu? No to się nie mogło inaczej skończyć. Przecież to jest jakaś masakra. To jest jakaś masakra. Grając tak, dobre spotkanie. No oczywiście to nie ma znaczenia, czy on doliczy trzy czy dziewięć, bo ta bramka wpadła w dziewięćdziesiątej.
Ale on doliczył dziewięć, jakby wiedział, że już w tej dziewięćdziesiątej pierwszej będzie gol. To jest niesamowite. Teixeira, Football Manager jest po prostu nieprawdopodobny. No nic, no jest dwa dwa. Alexander Arnold Trent rusza z piłką gracz Liverpoolu, Davis. No Liverpool teraz naprawdę dostał morale w górę. E, dostaliśmy dwa ciosy i to bardzo szybkie. W osiemdziesiątej ósmej i dziewięćdziesiątej pierwszej minucie. Zupełnie jakbyśmy pogubili mm, ten nasz styl gry. I zapomnieli, jak się w piłkę gra. Szoboszlai, Szoboszlai uderza, Schulz broni, ale na miłość boską, no Liverpool nie zasługuje tu absolutnie na remis. Oczywiście to expected goals jest duże, a to dlatego, że obydwie bramki wpadły do pustej w zasadzie siatki, więc nie było tam bramkarza, więc yy, tylko tak wysoko i, i tylko dlatego, natomiast no dwa dwa też nie jest złym wynikiem, ale z punktu widzenia tego meczu, jak my go dobrze zagraliśmy, jak my tutaj rozpracowaliśmy Liverpool, no to można by było chyba troszkę lepiej. Pierini, Durhis, mamy Teixeira, Pierini w pole karne, zamyka to Udogie, jak to tutaj nie strzelił, jak niewiele brakowało, jakby tam był Esposito, to pewnie byłby gol, albo ktoś, kto potrafi grać głową. No ale cóż, Bakero, gramy dalej, gramy dalej, bo tu jeszcze pozostało troszkę czasu, piłka na Davisa, ale mamy tam Karamoka, o spokojnie, trzeba to wyprowadzić, Pierini umie to zrobić, zagranie do Sandovala, dobra piłka, już tam jest trzech na trzech z przodu, Sandoval, mamy wymianę ciosów, Pierini, Teixeira, Jezus Maria, jak to nie wpada znowu, ale mecz w ogóle, jaki mecz w ogóle tutaj się nam zrobił, od pola karnego do pola karnego, dobre spotkanie, fajnie, że udało mi się go nagrać, bo czasami są dobre mecze, a y, gram je sama, one są dobre i żałuję, że ich nie nagrałem, jak na przykład mecz z Manchesterem United. No ale tutaj z, z Liverpoolem naprawdę wybitne, y, wybitne widowisko, no ale trzeba grać do końca. Trzeba grać do końca, to jest pierwsza zasada. Oczywiście ja się cieszę z wyniku, bo dwa dwa to jest dobry wynik, tylko że no kurde, prowadziliśmy dwa zero. Sandoval, Sandoval jeszcze tam przymierzył, ale Costa to znakomity, jak widzimy, specjalista. No to jest dobry bramkarz, trzydzieści cztery lata. No i cóż, dziewięćdziesiąta setna minuta tego meczu się rozpoczęła. Będziemy mieli dwa dwa po wybitnie. Nie wiem, czy to jest nie jeden z najlepszych meczów, jakie oglądaliśmy w tym sezonie, albo nawet w ostatnich kilku latach. Jeśli chodzi o moje drużyny, nie będzie, uderz to! Aj, nie będzie strzału. dwa dwa się kończy. dwa dwa, gdzie mieliśmy łączne expected goals prawie sześć. Coś niesamowitego. Emocje nieprawdopodobne, szkoda, że nie udało się tego dowieść, ale i tak jestem zadowolony z tego, co pokazała drużyna, bo cały czas widać, że idziemy w dobrym kierunku. Przypominam, że Liverpool ma zawodników o wiele, wiele lepszych, także ten wynik jest absolutnie wynikiem dobrym. No a przed nami Real Madryt, ale to już w kolejnych odcinku, w kolejnym odcinku, bo ileż można, ileż można tych emocji yy, tutaj przeżywać. Esposito dziewięć bramek. Tylko ten Seoane to jest w ogóle kurwa jakiś terminator. czterysta milionów euro.
czterysta milionów euro. Oni by chcieli, nie, oni w ogóle nawet nie podjęliby dyskusji o sprzedaży tego zawodnika. No mecz z Realem Madryt ciężko będzie zagrać, ciężko będzie zagrać, bo skład podstawowy jest zmęczony, więc będziemy musieli mocno rotować. Ale jeszcze, yy, kto jeszcze nie grał? Jesteśmy na miejscu czwartym, więc wszyscy grali z czołówki. Mamy tyle samo punktów co Liverpool, e, punkt mniej niż Arsenal i dwa punkty mniej niż Chelsea, ale wciąż nie przegrywamy meczów. Mało tego, to my mamy stracone tylko siedem bramek, najmniej w lidze, więc ten Tottenham naprawdę dobrze wygląda. Pytanie, na ile e, przesunięcie na łącznika defensywy spowodowało stratę tych dwóch goli. Ja nie mam poczucia, że to jest wina, wina właśnie tego, tego przestawienia. Nie ma takiej możliwości w ogóle w mojej opinii. No ale teraz tak, w kolejnym odcinku Real Madryt, a w następnym Chelsea i Manchester City. O Jezu, potem mamy Arsenal. Co tutaj się będzie wyprawiało, działo i w ogóle będą rzeczy się po prostu niesamowite dziać. Udogie sześć asyst. To mi się podoba. Locadia trzy, to mi się podoba. Florian Wirtz sześć. Nie sprzedamy tego zawodnika, chociaż kiedyś było blisko, ale teraz to on stanowi o sile zespołu. No chyba, że chyba, że pozyskalibyśmy, jakbym miał sprzedać Wirtza, to musiałby przyjść do naszego zespołu ten oto piłkarz. On by wtedy nam zrobił pozycję Diego, a Diego by był takim Wirtzem, chociaż nie ma on aż tak dobrych inklinacji pod napastnika, no bo jednak to wykańczanie akcji Wirtz ma na poziomie trzynaście. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie. Kolejny bardzo fajny mecz, bardzo dobry mecz, mecz, którego możemy być absolutnie zadowoleni. Kolejny dobry mecz Francesco Pio Esposito i w ogóle całej drużyny. Nie ma co narzekać, no ale jak ja to poustawiam na mecz z Realem Madryt, nie wiem, ale tego się dowiecie w kolejnym odcinku, bo właśnie wtedy mecz z Realem Madryt sobie obejrzymy. Dziękuję, pozdrawiam, dużo zdrówka, cześć!